Słuchowisko Mój Różewicz.
Różewicz jest albo jednym z najważniejszych, a może najważniejszym poetą w moim życiu, który zdecydował w jakimś sensie o tym, że w ogóle poezją się zająłem. Najpierw jako czytelnik, ale bardzo wcześnie też zacząłem pisać. Różewicz jest takim sumieniem poetów, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy on sam by był zadowolony z tego określenia, zaraz by pewnie się skrzywił i jakoś próbował je zakwestionować, ale rzeczywiście on pozostawił po sobie taki bardzo mocny przekaz, jeśli chodzi o etykę pisania. Mój Różewicz to jest moje sumienie, które noszę w sobie i które mnie pilnuje.
Bardzo dziękuję. Przedstawi się pan jeszcze?
Wojciech Bonowicz, poeta, publicysta.
Róża. Róża to kwiat albo imię umarłej dziewczyny.
Tadeusz Różewicz jest dla mnie przede wszystkim poetą i dla uwypuklenia znaczenia jego poezji tutaj przyjechałam, chcąc na festiwalu w Szczebrzeszynie o tym właśnie mówić. Spotkanie, które prowadziłam, pokazywało człowieka żywego, ale w tym spotkaniu z człowiekiem żywym wybrzmiały dwa główne elementy, które charakteryzują jego poezję i które są takie ważne. Pierwszy element to jest zwykłość, codzienność, skupienie na szczególe, na detalu, co stanowi istotę życia. I drugi ważny punkt to jest stosunek do śmierci. Różewicz pisał w wielu wierszach o tym, że odejście, że konieczność pisania o śmierci nigdy się nie znudzi ani jemu, ani czytelnikom, którzy oczekują takich właśnie takich wierszy. I wydaje mi się, że te dwa aspekty, które w gruncie rzeczy opisują nasze życie, kondycję człowieka, znalazły świetne odzwierciedlenie w paśmie różewiczowskim na festiwalu.
Bardzo dziękuję. Czy mogłaby się pani jeszcze przedstawić?
Iwona Hoffman.
Róża to kwiat albo imię umarłej dziewczyny. Różę w ciepłej dłoni można złożyć albo w czarnej ziemi. Czerwona róża krzyczy. Złotowłosa odeszła w milczeniu. Krew uciekła z bladego płatka, kształt opuścił suknię dziewczyny. Ogrodnik troskliwie krzew pielęgnuje, ocalony ojciec szaleje. 5 lat mija od twej śmierci, kwiat miłości, który jest bez cierni. Dzisiaj róża rozkwitła w ogrodzie, pamięć żywych umarła i wiara.
Przepraszam, moja wina, przepraszam bardzo.
Nie szkodzi, ja też jestem zdenerwowana. W młodości właśnie, jak byłam w wieku tej pani, która robi tutaj mikrofon, trzyma, czytałam właśnie Różewicza Matka odchodzi, ale chyba do mnie nie dotarły pewne rzeczy. Dopiero teraz, jak obejrzałam spektakl, reżyserowany zresztą przez mojego kolegę Marka Pasiecznego, to po prostu byłam wstrząśnięta i chylę czoła Różewiczowi za tak wspaniałe wydobycie pewnych rzeczy. Ale myślę dlatego, że jestem po stracie i matki, i ojca i chyba to bardziej rozumiem.
Czy mogłaby Pani się przedstawić, może być tylko imieniem?
Mam na imię Urszula, z zawodu <laughs> byłam, jestem logopedą.
Ojciec. Idzie przez moje serce stary ojciec. Nie oszczędzał w życiu, nie składał ziarnka do ziarnka.
Tak, my dopiero przyjechaliśmy, a w ogóle to przyjechaliśmy z Niemiec, gdyż nie mieszkamy w Polsce i przyjechaliśmy specjalnie dlatego, że mamy mało kontaktu z językiem polskim i przyjechaliśmy szczególnie ze względu na syna, który ma jeszcze mniej i nie uczy się polskiego w szkole, czyli cały kontakt z językiem polskim to tylko w domu i w trakcie jakiegoś wieczornego czytania. Więc uznaliśmy, że jest to bardzo fajny pomysł, czyli bardziej przyjechaliśmy chyba ze względu na Manię Strzelecką, której Beskid bez kitu jest jedną z ulubionych książek syna, <laughs> niż Różewicza. A również pana Adama Awajraka, którego książki również przyrodnicze Arno zna.
No i ciekawi jesteśmy pana Stasiuka jutro, tak?
A, jutro tak, jutro obowiązkowo tak.
Idzie przez moje serce stary ojciec. Nie oszczędzał w życiu, nie składał ziarnka do ziarnka. Nie kupił sobie domku ani złotego zegarka. Jakoś nie zebrała się miarka. Żył jak ptak, śpiewająco, z dnia na dzień, ale powiedzcie, czy może tak żyć niższy urzędnik przez wiele lat? Idzie przez moje serce ojciec. W starym kapeluszu pogwizduje wesołą piosenkę i wierzy święcie, że pójdzie do nieba.
Może się pani przedstawić i opowiedzieć kilka słów o Różewiczu.
Justyna Sobolewska, kuratorka głównego programu festiwalu, pracuje w tygodniku Polityka. Myślę sobie, że Różewicz trochę wyprzedził swój czas, bo on pisał o zniszczeniu planety i o tym, jak człowiek niszczy to wszystko, że tak naprawdę żyjemy wśród śmieci, że trwa przetwórstwo. Pisał o cierpieniu zwierząt. Myślę, że to już było naprawdę jakiś czas temu, a coraz bardziej widzimy, że świat wygląda tak, jak on to opisał. Że jest coraz więcej ludzi, coraz więcej śmieci, że właściwie trwa jakaś takie konkursy bzdur po prostu, że mówimy coraz zamiast zajmować się poważnie tym, co jest do zrobienia, to zajmujemy się nimi, ludzkość zajmuje się bzdurami. Więc naprawdę myślę, że warto go przeczytać i ten poemat Recycling na przykład, właśnie, bo w takim świecie żyjemy i on przed czymś nas bardzo ostrzega.
Czyli jakby tak przewidział przyszłość, tak?
Tak myślę, że żyjemy coraz bardziej w świecie, który on opisał i który nie jest wesoły dla nas, właśnie dla ludzi i dla cywilizacji i że musimy sobie to wziąć do serca.
Dobrze, bardzo pani dziękuję.
Dziękuję.
Księżyc świeci. Księżyc świeci, pusta ulica. Księżyc świeci, człowiek ucieka. Księżyc świeci, człowiek upadł. Człowiek zgasł. Księżyc świeci.
Jak się pan nazywa i kim jest dla pana postać Różewicza?
Nazywam się Piotr Duda. Tadeusz Różewicz jest dla mnie wybitnym polskim poetą, twórcą, bardzo obecnym w teatrze, w którym ja pracuję na co dzień. Wiele jego spektakli było dla mnie dużym przeżyciem, inspiracją, dlatego że Tadeusz Różewicz zostawił nam W swojej twórczości no jedne z najważniejszych tekstów. Miałem możliwość osobiście zaproszenia Tadeusza Różewicza, czy podejmowałem próbę zaproszenia Tadeusza Różewicza do jednego projektu z jego spektaklem i chcieliśmy zorganizować z nim spotkanie. I to był projekt, to był festiwal Gorzkie Żale w Warszawie, który organizowałem. I ten festiwal miał podtytuł Czy sztuka, takie pytanie zadaliśmy, czy sztuka może przygotować nas do śmierci? I jak powiedzieliśmy o tym panu Tadeuszowi, kiedy rozmawialiśmy z nim i zapraszając go do przyjazdu i do rozmowy, jaki jest temat tej rozmowy, to on powiedział, że ironicznie ze swoim takim poczuciem humoru, że absolutnie sztuka do niczego nas nie może przygotować.
Księżyc świeci, pusta ulica. Księżyc świeci, człowiek ucieka. Księżyc świeci, człowiek upadł, człowiek zgasł. Księżyc świeci. Księżyc świeci, pusta ulica, twarz umarłego, kałuża wody.
Grzegorz Kasdepke, autor książek dla dzieci i młodzieży, który, co zaskoczy być może Państwa, bardzo często inspiruje się nie książkami innych autorów piszących dla dzieci, poezją czy też prozą, ale właśnie częstokroć wierszami. Ich bohatera jednej z edycji festiwalu i Herberta i Różewicza, który kiedyś był dla mnie po prostu nazwiskiem z lektur szkolnych, a zatem potencjalnym zagrożeniem do otrzymania lufy na lekcji, jeżeli człowiek był nieprzygotowany. I był trochę dla mnie martwym autorem, a potem okazywało się, że im ja stawałem się starszy, a jego poezja się nie starzała, tym bardziej ją doganiałem, chociaż oczywiście cały czas ją zaledwie gonię, bo przecież trudno powiedzieć, że ją dogoniłem. I w pewnym momencie trafiłem na takie bardzo proste słowa, w których opisuję wrażenie, jakie wywarło na nim małe dziecko, które do tej pory chodziło na czworakach, aż nagle wstało i przeszło się na dwóch nóżkach. Czyli po prostu powstało do tej postawy godnej człowieka i Różewicz to skwitował słowami: znów się udała ta sztuczka naszej starej ludzkości. I muszę powiedzieć, że ta prostota tego spostrzeżenia, jednocześnie jego głębia, tak na mnie niebywale zaczęła oddziaływać, że natychmiast wyciągnąłem z półki, na której trzymałem te wszystkie nienawidzone szkolne książki, tomiki poezji także Różewicza i zacząłem je czytać z wypiekami na twarzy, znajdując tam po prostu sformułowania proste i piękne, dotyczące nie spraw Nie spraw związanych z wszechświatem, z kosmosem, tylko z nami, z ludźmi, którzy w tymże kosmosie oczywiście są. Od tamtej pory stał się to autor mi bardzo bliski, coraz bliższy. Jego te najbardziej osobiste teksty, te, które kojarzymy chociażby z tomem Matka odchodzi, nie tylko zresztą wiersze, ale także jego przejmujące bardzo eseje dotyczące zmarłej już mamy, w którym to esejach, tekstach zwierza się wszystkich swoich obietnic, których nie dotrzymał, wszystkich obietnic, na których dotrzymanie matka czekała, który obiecał, że ją zabierze kiedyś nad morze, że ją kiedyś zabierze jakiś spacer do Krakowa. On tego wszystkiego nie zrobił. I on z tego zwierza się z bólem, który do mnie, człowieka 50 już prawie letniego, który oczywiście też wie, że przed nami, jak przed każdym człowiekiem, jest ten przerażający moment, kiedy będziemy się żegnali z naszymi bliskimi, to wszystko sprawia, że czytam go z drżeniem.
Pożegnanie. Myślała, że świat jest smutny dokoła, że kwiaty są smutne i deszcz.
No cóż, dla mnie Różewicz jest takim twórcą, który porównałbym do pomnika. To znaczy on mnie trochę onieśmiela, trochę sprawia, że czuję się wyłącznie odbiorcą wielkości mrówki, ale mówi o sprawach niezwykle ważnych, nie tylko o tym, czego dotyczy chyba jego ta najważniejsza twórczość, czyli rzeczy związanych z wojną, cierpieniem, utratą, bólem, smutkiem. No ale na przykład Kartoteka myślę, że doskonale dałaby się czytać jak diagnoza naszych czasów, kiedy wszystko się rozpada, kiedy nie potrafimy znaleźć sensu, kiedy próbujemy się ciągle linkować, ale ten zlinkowany świat non-stop się kawałkuje, fragmentaryzuje i czujemy się samotni. A więc poeta pomnikowy, ale jednocześnie aktualny, ważny, taki, który powinien być czytany i w szkole podstawowej, i w szkole średniej, i pewnie potem przez całe życie. No tak ja sobie przynajmniej o tym myślę. Więc świetnie, że jest patronem i tego roku, i tego festiwalu.
Jeszcze tylko poprosimy o wizytówkę, o przedstawienie się.
Okej. Waldemar Kuligowski, antropolog kulturowy z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, autor m.in. książki Trzecia płeć świata.
Myślała, że świat jest smutny dookoła, że kwiaty są smutne i deszcz, że smutek się zagnieździł w szorstkiej wełnie, pachnącej rezedą, że smutne są głosy odjeżdżających, że smutny jest wesoły dorożkarz, który pali z bicza. Myślała, niebo i ziemia smucą się nad miarę, a to kręciły się koła, szybsze i dalsze, szerokie, bezbrzeżne.
Nic nie wiedziałam o Różewiczu. Może w szkole podstawowej albo w średniej przerabialiśmy jakiś jego utwór, ale zupełnie jakoś przeszło mi to bokiem, że tak powiem. I dopiero jak rok temu dowiedziałam się, że będzie on patronem siódmej edycji festiwalu w Szczebrzeszynie, to tak się troszeczkę zainteresowałam, ani nie do końca. I miesiąc temu przeczytałam jego książkę, opowiadania. Może zaraz sprawdzę, <laughs> jaki jest tytuł. I zachwyciłam się przede wszystkim jego stylem, ponieważ pisze bardzo krótkie zdania, co bardzo lubię. Jego niektóre opowiadania są bardzo smutne, no bo dotyczą wojny, ale no ja nie lubię takich tragicznych, ale są też opowiadania bardzo zabawne, humorystyczne. Też używa języka też takiego, czasami jak trzeba przeklnąć, no to jest tam jakiś wulgaryzm. No i tyle mogłabym powiedzieć. Wystarczy?
Ciepło. Ręce można też ogrzać i o garnuszek, w którym jest gorąca kawa.
Ja jedyne co to wczoraj byłam na sztuce Różewicza, teatr pana Marka, reżyserowany przez pana Marka. Muszę powiedzieć, że sztuka była bardzo interesująca. Zaskoczyła mnie, to było bardzo emocjonalne przedstawienie. Jak Różewicz wspominał swoich rodziców i świat, w którym też jakoś tam się wychowywał. Jakby też rozliczał się z jakby swoją historię życia w stosunku do swoich rodziców, zwłaszcza w stosunku do matki. Jakieś no, niezrealizowane plany, jakiś taki ból, smutek i żal. Przepiękny podkład muzyczny, przepiękna muzyka. No nie da się tego opowiedzieć, bo to tworzyło całość, tak? I gra aktorska, i muzycy. Muszę powiedzieć, że nie znałam Różewicza z tej strony, bo zazwyczaj to czytam jego poezję. Ale to mnie bardzo zaciekawiło i na pewno skłoniło do tego, żeby pogłębić jakby moją znajomość innych jego form niż tylko poezji.
Dobrze, a przedstawi się pani jeszcze?
Ja jestem Karolina.
Bardzo dziękuję.
Ręce można też ogrzać i o garnuszek, w którym jest gorąca kawa.
Jeśli na świecie jest już tak zimno, tak zimno patrzą ludzie, nawet rodzone dzieci. Od przebudzenia mówią głosami z blachy i rdzy, syczą i brzęczą.
Depresyjny, nie scala świata. I tyle.
<laughs> Tylko tyle o Różewiczu?
Tylko tyle. Znaczy o tych bohaterach jego.
O bohaterach, no tak.
Tak, a o samym Różewiczu?
Nie, nie ma niczego takiego na przykład o jego literaturze, jak wstrząsnęła, bądź właśnie nie, bądź właśnie jak nie wstrząsnęła.
Najbardziej chyba taki wiersz o tym, że śmierć jest mistrzem z Niemiec, taki bazujący na poezji Celana. Odwołujący się, przerażające. <laughs> No.
Dobrze. Tylko tyle, tak?
Tak.
Mój krótki wiersz. Mój krótki wiersz czasem się wydłuża, dłuży, wymyka spod ręki, więc go przycinam.
On był zawsze takim jednak autorem słynącym z pewnej surowości. Moje ulubione zdanie zapamiętałem z jakiegoś spotkania. Zapytano go, jak odróżnić dobry wiersz od złego? I on odpowiedział, że zły wiersz jest wtedy, kiedy wiersz się już skończył, a poeta pisze dalej. <laughs> Prawda? I to jest coś genialnego. To znaczy, to jest wielka prawda. Oczywiście nam jest bardzo trudno, nam piszącym, powiedzieć, w którym momencie ten wiersz już naprawdę się skończył. Ale no na tym polega właśnie talent. To znaczy ten, kto jest utalentowany, kto pracuje nad swoim talentem, stara się wyłapać ten moment, prawda? Żeby wiersza nie przegadać, nie przerysować, nie przepakować czymś, prawda?
Mój krótki wiersz. Mój krótki wiersz czasem się wydłuża. Dłuży, wymyka spod ręki, więc go przycinam. Przeważnie u dołu, rzadziej od góry, bo w górze jest światło, jest niebo, są chmury, są kłopoty z końcem. Wiersz nie chce się kończyć. Ciągnie się dalej. Nudzi, marudzi, mnoży słowa. Swój koniec odwleka.
Co zrobić z tym końcem? Utopić go w ciemności na modłę Celana, albo w kokardkę zawiązać, piękną jak motylek, albo w puentę i tak zostawić na przynętę.
Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Olek Talkowski. Odnośnie Różewicza, jako student szkoły teatralnej znam Różewicza od strony dramatów, więc pamiętam jego dramat Stara kobieta wysiaduje, polecam ten dramat i kartotekę. Natomiast znalazłem taki wiersz, który mi się bardzo spodobał Różewicza, ponieważ wiem, że jest teraz rok Różewicza. Jeśli mogę przeczytać ten wiersz, to byłbym bardzo rad. Ponieważ... Tak, mogę? Dobra, no to już przeczytam. Dobrze. Jak dobrze. Jak dobrze mogę zbierać jagody w lesie. Myślałem, nie ma lasu i jagód. Jak dobrze mogę leżeć w cieniu drzewa. Myślałem, drzewa już nie dają cienia. Jak dobrze jestem z tobą. Tak mi serce bije. Myślałem, człowiek nie ma serca. Dziękuję. To jest taki wiersz, który mi się bardzo spodobał Różewicza. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Słuchowisko zrealizowali uczestnicy warsztatów w trakcie Festiwalu Stolica Języka Polskiego w Szczebrzeszynie.